Hej, hej, świąteczny odcinek dzisiaj. Chciałam Wam przedstawić takiego króliczka, którego dostałam z 5 lat temu? Może nawet 6. Z okazji świąt wielkanocnych. Króliczek nawet chodzi. Benny. Benny Hill. No dobra. Stop. Odcinek odnośnie mylnego pierwszego wrażenia. Odstawimy Beniego. Chyba się zmęczył. Także, do dzieła. Jak to jest z tym pierwszym wrażeniem? Pierwsze wrażenie jest oczywiście ważne, ale nie do końca najważniejsze. Bo jak sami wiecie, często tak bywa, że bywa bardzo mylne na samym początku i dajemy się temu pierwszemu wrażeniu nieraz strasznie zrobić. I co mam tutaj na myśli? Mam na myśli przede wszystkim to, że poznając jakąś osobę, od razu pakujemy ją do jakiegoś konkretnego worka. Worek na przykład. Ta osoba jest taka i taka, przyklejamy etykietkę, nawet do końca tej osoby nie znając. I co się z tym wiąże? Wiąże się to z tym, że mamy tak naprawdę w ogóle mylne wrażenie tej osoby, ponieważ dając jej jakąś etykietkę, my z góry zakładamy, że ta osoba się zachowa w taki i w taki sposób, a nie w inny. I nic nas po prostu nie obchodzi. W swoim czasie oczywiście przechodziłam przez różne relacyjki, sytuacyjki i tam sprawy, także z mojego punktu widzenia jest to takie, że oczywiście się myliłam, jak każdy normalny człowiek, który żyje, się myli, bo nie jesteśmy wszyscy z jakiejś planety mądrości, wszystko wiemy od początku, odkąd się urodzimy, to wiemy, jak żyć i w jaką stronę iść, komu ufać, a komu nie ufać. Także oczywiście miałam z tym też problem. Ale ze swojego doświadczenia mogę tutaj powiedzieć o tym, że nie należy przyklejać komuś jakiejś etykietki z napisem ta osoba jest fajna, więc zachowa się w taki sposób i wiem, że ona to zrobi. Bo możemy się nieźle przejechać. Mamy tutaj do czynienia z taką mgłą i za tą mgłą kryją się różne rzeczy. Bo na przykład, dajmy na to, mamy do wyboru czekoladę w złotym sreberku, pięknie zapakowaną i czekoladę już w takim papierze, po prostu papierze, może to jest taki szary kolor, ale no już nie jest taka piękna jak ta złota, prawda? Więc my wybierzemy na pewno, kierując się tutaj wyglądem i tym, co nas przyciąga, to złoto, jak sroki do złota lecą. <laughs> Także my ludzie też coś takiego mamy. I tutaj jest haczyk, bo nie należy się kierować właśnie tym pierwszym wrażeniem, bo może być bardzo mylące i złudne. Ja ze swojego doświadczenia wiem, że należy kierować się tym, nie co ktoś mówi, tylko co ktoś robi, jak już kiedyś powiedziałam. Bo mówić tak naprawdę można wszystko. Można taki makaron na uszy komuś nakładać, że ta osoba jest w stanie uwierzyć we wszystko. Kiedyś oglądałam taki program, który bardzo mnie w jakiś sposób zszokował. Nie wiem, czy to jest dobre określenie na to, co tam się działo w tym programie. Nie będę tutaj podawać dokładnie stacji, ale był to program, w którym kobiety, nie widząc mężczyzny, przesyłały mu na konto po 70 tysięcy złotych, bo on mówił, że jest jakiś biedny, że potrzebuje na jakieś rozkręcenie biznesu te pieniądze, że po prostu tak je urabiał, że one, nie widząc człowieka, potrafiły przesyłać mu pieniądze na konto. Widząc tylko chyba jego zdjęcie na internecie. No więc to w jakiś sposób dało mi tak do myślenia, że czym my w ogóle, no nie tylko kobiety, bo mężczyźni też się dają nieraz nabierać, że czym my się kierujemy właśnie ufając komuś, tak naprawdę go do końca w ogóle nie znając nawet. Może znamy go tylko ze zdjęcia. Więc jest to ciekawostka i bardzo mnie to zastanawia, dlaczego tak jest. Może ma to związek właśnie z tym pierwszym wrażeniem, które jest bardzo mylące. I jeżeli taka osoba jeszcze zacznie ci mówić to, co ty chcesz usłyszeć, to wtedy to cię w taki sposób ujmie, że już przepadasz. Po prostu nie ma cię. Nie widzisz nic, tylko po prostu to, że chcesz swoje wizje, a nie to tak, jak jest tak naprawdę. No cóż, no bywa, jesteśmy tylko ludźmi i czasem ulegamy jakimś złudnym tam swoim wyobrażeniom. I takie story of my life teraz, może tutaj podam taki przykład ze swojego życia. Mianowicie kiedyś przyjaźniłam się z takim chłopakiem.
Była to przyjaźń. Bardzo chciałam jechać na autostopa. I my się tak poznaliśmy w sumie przez przypadek. Gdzieś tam na internecie były takie, dobierało się w pary takie parozłączki, w które mamy się udać razem na autostopa. Był to wyścig autostopowy. No i poznałam takiego chłopaka, spotykaliśmy się tam parę razy. Wiem, że spotykaliśmy się chyba z 2 miesiące. No, oczywiście na jakąś kawę, do kina, różne takie rzeczy, imprezy. No i pewnego dnia, tydzień przed tym wyjazdem, był to wyjazd do Grecji, udałam się na imprezę z koleżankami, oczywiście z tym kolegą i wiem, że jeszcze był chłopak koleżanki. Impreza była oczywiście bardzo fajna, dobrze się bawiliśmy. Później wracaliśmy przez jakiś park, było dosyć ciemno. I nagle, idąc tą właśnie z tymi znajomymi, podchodzą do nas jakieś chłopaki. Było to 4 chłopaków ubranych tak w bluzy dresowe, można powiedzieć takie osiedlowe chłopaki z jakimiś butelkami piwa. I oczywiście zaczynają coś dymić do nas. No więc my z koleżankami trochę przestraszyłyśmy się, jak te dziewczyny, prawda? No wiadomo, nie wiadomo, o co chodzi. Tutaj jakieś chłopaki pod wpływem alkoholu, więc nigdy nie wiadomo, co się może stać. A był tylko jeden chłopak koleżanki, no i ten właśnie mój kolega, z którym miałam jechać na tego autostopa. Patrzymy na siebie, nie wiedziałyśmy w pierwszym momencie, co robić. Ja patrzę na tego kolegę właśnie, nazwijmy go Piotrkiem. No i co Piotrek robi? Piotrek patrzy na mnie, przerażony, i nagle sobie odchodzi i ucieka. On po prostu bierze i ucieka. No, dla mnie było to troszkę takie creepy, <laughs> bo zostałam właśnie z tymi koleżankami, one też w szoku. No, dosyć, dosyć dziwna sytuacja. No, ale tamte chłopaki w końcu odeszły od nas, te co nas zaczepiali, bo ten właśnie chłopak mojej koleżanki coś tam mi powiedział i sobie odeszli. Nieważne, w ogóle nie zastanawiamy się nad tym, bo to jest dość dziwna sytuacja dla mnie, że właśnie kolega taki, z którym miałam jechać na takiego autostopa, coś takiego zrobił. No trochę creepy, bo ja jadąc na tego autostopa, no nie mogłabym na taką osobę na pewno liczyć gdzieś, jakby coś przyszło, coś co do czego. Więc no oczywiście jak to się skończyło, można się domyślić, nie pojechałam z nim na tego autostopa, bo no, tak jak to mówią, wyszło szydło z wora. Także poznałam sytuację, chociaż przed tą sytuacją ten Piotrek dużo mówił. Dużo mówił, że on jest taki odważny, że on już tyle razy był właśnie na autostopie, że z jakąś w ogóle byłą dziewczyną, że ją ratował z jakiejś opresji, że no po prostu tak zwany makaron na uszy umiał nawijać. Także po tej sytuacji też doszłam do takiego wniosku, że właśnie należy patrzeć na zachowanie człowieka, a nie na to, co mówi, bo mówić można naprawdę dużo. Także chciałam Wam tutaj właśnie przekazać, że nie kierujcie się za bardzo tym pierwszym wrażeniem, bo może być naprawdę bardzo, ale to bardzo mylące i można się zapędzić w tak zwany kozi róg, co nie jest fajne, bo później dostajemy taki zimny prysznic. Także pozdrowionka, trzymajcie się i wesołych świąt. Siema.